No. Także jest pierwsza rybka. Czyli jak przystało, zaczynamy nagrywać. Już są jakieś brania, mały krąpik. Wrzucamy do siatki, zobaczymy, jak będzie dalej.
Cześć wszystkim.
Siema, jesteśmy dzisiaj na Sanie. Przyszliśmy sobie wieczorową porą. No i co?
Tak spontanicznie trochę.
Tak, ustaliliśmy sobie, że będzie pierwsze branie. Za- nagrywamy wstęp, było, były, pojawiły się już dwie rybki, także
Jest i branie.
no właśnie, jak widać, coś się ciągle dzieje. No i czekamy, czekamy, zobaczymy. Tutaj na Sanie jest tak, że te brania się zaczynają pod wieczór. Lubią się zaczynać, jak się ściemnia, więc, więc zobaczymy. Tyle słowami wstępu. No i tak, zapraszamy do oglądania.
Meldujemy się przy rybach.
Także nie ma tak jak łowić na ziarnko kukurydzy. Ja nie wiem, jakim sposobem ta ryba się zapięła. Na całe ziarnko. No nic, łowimy dalej. Tylko pytanie, gdzie jest koszyczek? Ej, ale mnie denerwują te... Jest rybka. Denerwują mnie te zapinki. Już mi kurde drugi koszyczek spadł ostatnio. Mała płoteczka na kukurydzę. Łowimy dalej.
Też mniejszy.
Jest rybka. Krąpik z tego co widzę.
Do mnie przyszło szczęście. Myślałem, że już nic nie będzie brać. W końcu coś, coś wzięło. Mały krąpik. Proszę bardzo. Pokaż się tu do kamerki. Widać. Druga rybka. Łowimy. Coś się dzieje, to jest dobrze.
To tak mniej więcej wygląda nasze stanowisko. Mamy rozłożone Mamy rozłożone cztery wędki. Oczywiście każdy ma z nas kartę wędkarską.
Ja łowię pikerkiem i takim cięższym federkiem do stu pięćdziesięciu gram. Kolega tutaj łowi też federkiem cięższym.
Jedna wędka, sto dwadzieścia wyrzutu.
No i, i co? Zanęta to jest zanęta Magnetic Leszcz chyba. Zmieszaliśmy z kukurydzą i
Firma Lorpio.
tak. I łowimy na kukurydzę.
Ryby biorą.
Tak, biorą ryby. O, to jest nasze miejsce. No, następny krąpik. Kurczę, wcześniej było większe branie. No niestety nie zaciąłem w tempo. A krąpik wziął dwie sekundy po odpadnięciu koszyczka. Wpuszczamy do siatki. Niestety już dwóch rybek nie udało nam się wpuścić do siatki, ponieważ nie trafiliśmy. Także w siatce mamy z tą rybką włącznie będzie dwie. No, meldujemy się przy następnej rybce.
Jest.
Także jest rybka, tym razem na pikera. Krąpik. Już chyba czwarty. No, na kukurydzę. Nie wiem, od czego to zależy. Tamten miał czerwone płetwy, ten ma czarne. Nie wiem, no nic. Siata łowimy dalej. Były dwa piękne brania, ale niestety ciężko jest zaciąć czasami. Ciężko, tym bardziej na kukurydzę, bo te ryby łapią i po prostu tak jakby puszczały. No zobaczymy. Na razie jakieś rybki są. Do następnej. Nagrywaj. Nie nagrywaj. Także jest kolejna rybka. Wydaje mi się, że tym razem nieco większa. No nie. Taki sam krąpik. Takich samych rozmiarów. Pięknie wziął. No, może ten kapkę większy. No. To co mówiłem, ten ma już czerwoniuteńkie płetwy. Za dolną wargę. Tak jak karp na metodę powinien wziąć. Proszę. O. Piękna rybka. Piękna to nie znaczy duża, ale po prostu każda rybka jest piękna. Do siateczki. Jak widać, kiełbaska też się robi. Jak na każdym naszym wypadzie. Wędki stoją. Coś się dzieje.
Jest.
Jest kolejna rybka. O! Tym razem większa. O! O wiele większa od poprzedniej. A chciałoby się rzec, że przydałby się do niej podbierak. O, udało się.
Eee, ładna ryba.
No. Pod wieczór zawsze przychodzi. O, teraz chwila uwagi.
I teraz tak. Jak nigdy nie miałem problemu, to teraz mam problem. Ale podejrzewam, że to jest krąp czy leszcz? To jest branie w tle. No dobrze. Nie wiem, jest dziwnie wybarwiony. Powiedzmy, że to jest... O Boże święty. To jest krąpik. Tak, to będzie krąpik. No ale o. Piękny. Ach. No, aż chce się takie rybki łowić. No nic. Czekamy na następnego. No. To jest zanęta, na którą łowimy. No, producent twierdzi, że jest ukierunkowana na leszcze. No ale całkiem nieźle się spisuje na tej wodzie. Łowimy na wiele, wiele różnych zanęt. No zobaczymy. Nie będę pokazywał, jak robimy. Po prostu <laughs> mieszamy ją z wodą, a potem przesiewamy przez sito. Tak to powinno zrobić się z każdą zanętą. Nie dodajemy gliny. Pieczywa fluo też zapomnieliśmy. Ewentualnie troszeczkę kukurydzy dodajemy i na takie coś łowimy. No nic, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będą jeszcze lepsze wyniki. Jak na razie już coś połowiliśmy. Jest kolejna ładna rybka. Kolejny krąpik. Niedługo musieliśmy czekać. O, ładny.
Proszę bardzo, już się bałem, że
Zostałeś w tyle, a tu jest kolejna.
już dzisiaj nie połowię, ale jest rybka.
No, jak mówiliśmy, San ma to do siebie, że przychodzi wieczorek i... i no właśnie, no zobaczymy.
Ryba bierze. Dobra. Idzie do siaty, jak wszystkie. Na koniec pokażemy wam, ile złowiliśmy.
No nic.
Meldujemy się później.
Tak. O, maluteńki rzeczywiście.
No ale
Nie narzekaj, że się nic nie dzieje.
w ogóle ryba nie brała.
No, była chwilowa przerwa w braniach.
Nikomu nic nie brało, a tu mi nagle coś. Mały krąpik jest.
Maluteńki.
Czekamy, może jeszcze weźmie coś większego. Nie poddajemy się.
Także koniec dzisiejszego wędkowania. No tak.
Kiełbasy zjedzone.
Chyba nawet do trzydziestu minut nie było jakiegoś poważniejszego brania. Ja nie wiem, co to się stało.
Ten mały, mały, mały krąpik to ostatnia rybka.
Tak, którą złowiliśmy. No i co? Zobaczymy, jakie rybki mamy w siatce. O,
Nie można powiedzieć, że nie ma nic, bo coś jest.
tak. Chyba doszliśmy do wniosku, że to jest leszczyk.
Możecie pisać w komentarzach.
No, jakie jest wasze zdanie?
Mi to na leszcza ogólnie wygląda.
Też bym powiedział, że to jest leszczyk. Tak, to jest... To jest ma... To jest malutki leszczyk. O. Tyle rybek mniej więcej jest.
Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Tak. No, ta jest największa zdecydowanie. Oczywiście ten leszczyk. Oczywiście <clears throat> eee, trzy rybki nie wpadły do siatki z naszej nieuwagi.
Tak rzuciliśmy, że, że nie wleciały.
Tak, ale jak na taki wyjazd, takie wyjście wieczorne to jest bardzo fajne połowienie.
Spontaniczny.
Wszystkie rybki widać żyją, mają się dobrze.
Jak każda zresztą wraca do wody.
Tak, my rybek nie zabieramy. Pokaż tutaj Przemek. O. Wypuszczamy. Jak. No i super. No i co? My, no, my się udajemy do domu, a wy do następnej wyprawy.
Łowiliśmy na sanie. Wędki składamy. Cześć.
Cześć.